Siema, ja jestem Bartex Mapper i witam was na nowej serii na moim kanale. Będziemy nagrywać Hearts of Iron trzy for the Motherland, już niedługo Their Finest Hour na modzie, yy, może przepraszam, yy, Włochami. Będzie to seria całkiem, całkiem krótka, bo jeden odcinek będzie trwał prawdopodobnie jeden rok w grze. Więc tak z pięć odcinków po dziesięć minut powinienem zrobić. Gramy Włochami, tak jak mówiłem, normalnie wszystkie te normalne headquartery, yy, spy też normalne, polityka jest, wszystko od razu jest, powiem, że jest zrobione dla A I, oprócz dyplomacji. Więc na początek, jak zwykle musimy yy, Włochami, musimy zacząć yy, wojną z Etiopią. Mamy tutaj cel, żeby ją yy, spapetować. Um. Aha, drugi już sobie dostaliśmy zaproszenie. A, dobra, to przyjmę. Dobra, spokojnie, mamy tutaj celu, ale dobra, to było śmieszne. E, zaczynamy oczywiście na wojnie z, Włoch, e, z, z Włochami. Zaczynamy na wojnie z Etiopią. Oczywiście prawdopodobnie tą wojnę wygramy. Nie jestem takim nubem aż w tą grę. Wojna powinna być wygrana. Aha, jeszcze sobie. Mm, jeszcze wyłączę. Aha, włączę automatyczny trade. Wystawię te moje marynarki, byle gdzie. Ale bardziej się przejmuję tą wojną. O cholera, zajęli mi prowincję, więc ja ich odetnę. A i tak to przyjmiemy, więc... Zajmij prowincję, ty możesz tutaj spróbować zaatakować. Przebijesz się? No, powinieneś się przebić. Ups, co to? Aha, dobra. Mm. League with the government, dostaliśmy, aha, dobra, P N F, sześćdziesiąt procent szans, było czterdzieści do czterdzieści, bo ja nie mam farta. Więc dobra, o! Uwaga, dwudziesty trzyj. Co? Już? Ta wojna mi wyskoczyła, ostatnio grałem Hiszpanią, wojna mi wyskoczyła w trzydziestym siódmym, ale dobra. Jest trzydziesty szósty, więc od razu sobie wezmę interwencję, żeby nacjonalistyczna Hiszpania wygrała, dostanie, dostaną ode mnie jednostki. No więc tak. Yy, oczywiście wchodzimy tutaj. No i to będzie szybka wojna prawdopodobnie, gdyż no, te jednostki nie są jakieś super. Przykładem tutaj mamy w tym headquarterze czternaście aż jednostek. No więc trochę duża ta armia w tej prowincji. No ta wojna skończy się prawdopodobnie szybko, ponieważ moje dywizje po prostu zniszczą. Yy, aha, spoko. Yy, zniszczą yy, wojska etiopskie. Chociaż chwila, czemu my tu nie mamy prowincji? Aha, dobra, odbili nam prawdopodobnie. Albo wiecie co?
Żeby nie przedłużało, dobra, już zrobię już tak jak jest. Już niech będzie. Widzicie, wojna idzie bardzo szybko. Więc nie powinno być żadnego problemu. Dostaliśmy pięćdziesiąt metalu, bardzo się cieszę. Mm. <coughs> Przepraszam bardzo. Bardzo się cieszę, że dostaliśmy dużo metalu. Więc będziemy mogli tworzyć więcej rzeczy. Yy, tak, yy, I C będziemy mogli tworzyć. Więc się bardzo cieszę, bo I C jest bardzo ważne w tej grze. Mm. Od razu wejdę na tę prowincję, żeby nie mieli jak się wycofać. Tu zapisywanie to powinno normalnie trwać. Yy. Oni tu wchodzą, czy zdążymy się wejść? Tak, yy, już fronty zjednoczyli, złączyliśmy, przepraszam, nie zjednoczyliśmy, bez przesady. Moje dywizje tu wejdą, tutaj już atakują, oni się wycofują, więc ta wojna już jest prawdopodobnie wygrana. Ja dodam sobie War Goal, żeby nie było, że będą papetem, tylko ja chcę ją przejąć. Żeby po prostu no, nie wkurzała mnie jakieś papety, że mi pod jedną dywizję będą przesyłać, tylko żeby miał więcej terenów, tych, na tych terenach jest infrastrukturka, to mógł sobie industrial capacity budować. Ups, przepraszam, produkcję, no i A I control, więc dobra. Yy, tutaj jest nawet I C jedno, jakieś tam infrastrukturki są. To jest nasz, a nie, to jest ich, duża infrastruktura. Czwóreczka jest, moje dywizje się wycofują, to ja wejdę tu, potem wejdę tu, potem wejdę tu i wojna powinna być skończona. Już proszę, wchodzimy. Czy zdążymy wejść? Prawdopodobnie zdążymy, bo... Kurde, nie można tu wchodzić. Jaka to jest infrastruktura? No trójka, to jest jedyna, dobra, nieważne. Tutaj National Decisions. Coś się zacięło chyba. I proszę, aneks Etiopia. Tu byliśmy Etiopia, skończyła się tutaj wojna, więc no, proszę Państwa, to był taki krótki odcinek wstępowy. Widzimy się już w następnym, w którym prawdopodobnie będziemy odzyskiwać... Aha, mam zero neutralności. Spoko. Prawdopodobnie będziemy retake our cores, czyli będziemy odbierać nasze kory z Jugosławii. Jeśli, nam, jeśli zdążymy, to też zrobię z nich papeta. Patrzcie, tu mamy na przykład kory i dostanę... O, to już nie mam korów. Mam o tutaj te y, kory, te tereny.
I jeśli tu na przykład będzie znalazł jakieś duże I C, bo tu mogę na przykład, patrzcie, Declare Limited War i tu mogę Acquire Territory i tu mogę wybrać, jakie regiony chcę dostać. Z tej Czechosłowacji naprawdę dużo bym można dostać, mogę wybrać całą Jugosławię, mogę Czarnogórę, Słowenię i różne regiony. Ale to już zrobimy w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.